Cześć! Zapraszamy na najnowszy przegląd gazetki promocyjnej sieci sklepów Netto. Oferta obowiązuje od poniedziałku 28 kwietnia do piątku 2 maja lub do wyczerpania zapasów. Dyskontowe asy tygodnia. Wszystkie papiery i ręczniki papierowe Samelle, drugi tańszy produkt 60% taniej. Miksuj dowolnie. Jeśli chcesz być na bieżąco z najnowszymi promocjami na dyskontowe asy dnia, to koniecznie zaobserwuj nasz kanał, a nie ominie Cię żadna korzystna oferta w Netto. Niskie ceny i proste oszczędności. Czyli Twoje ulubione promocje na produkty za 2 lub 5 zł. Do 40% taniej na warzywa w zieleniaku Netto. Pomidor malinowy, cebula, szparagi zielone i wiele innych produktów w obniżonych cenach.
Wszystkie gazetki promocyjne w Twoim telefonie. Moja Gazetka. Kupuj mądrze.
Soczyste i świeże owoce w Netto, truskawki taniej nawet do 60%, borówka amerykańska w obniżonej cenie o 43%. Patent na tanie grillowanie, wszystkie smoothie Happy Vege, 2 plus 1 gratis, miksuj dowolnie. W takiej samej promocji kupisz wszystkie kabanosy marki Krakus, Berlinki lub Tarczyński. Wszystkie przyprawy Prymat i Kucharek, 3 plus 1 gratis. Miksuj dowolnie. Wszystkie przekąski marki Lorenz Pibeki, wszystkie napoje energetyczne, 2 plus 1 gratis. Miksuj dowolnie w wybranej kategorii. Sery na grilla, drugi tańszy produkt 40% taniej, miksuj dowolnie. Wszystkie sosy sałatkowe Knorr, 3 plus 1 gratis, miksuj dowolnie. Wszystkie humusy Happy Vege, 10% taniej. Skorzystaj już dzisiaj. Krystalia. Dostępna tylko w sieciach sklepów Netto. Woda mineralna lub źródlana kupisz już od 85 groszy za butelkę. Sprawdź szeroką ofertę przekąsek od marki Snacksters. To idealna propozycja na zbliżającą się majówkę. Ceny już od 2,49 za opakowanie. Kwiaciarnia Netto. Wyjątkowa oferta na doniczkowe rośliny. Ceny już od 14,99 za sztukę. Hit miesiąca przygotowany specjalnie dla Ciebie. Sprawdź, jakie produkty kupisz w obniżonych cenach w Netto. To tylko część gazetki promocyjnej. Sprawdź oferty wszystkich sklepów w jednym miejscu. Odkryj aplikację Moja Gazetka. Kupuj mądrze. Zachęcamy również do subskrybowania naszego konta, tak aby być na bieżąco z ofertami promocyjnymi. Jeśli podobał się Wam przygotowany przez nas materiał, to zostawcie łapkę w górę. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.